Zgadnijcie, za co się biorę. Teraz napiszcie to w komentarzu, nie patrzcie trochę dalej. Jeżeli już napisaliście, to jak ktoś zgadł, to, to fajnie, przypnę mu serduszko. A uwaga, będę nareszcie sprzątała te plamy. One są wszędzie normalnie. Możecie to zauważyć po TikTokach i ja czasem się ich wstydzę. Ale już dzisiaj one znikną. Płyn. Tutaj też dajemy ten płyn. To jest jakby coś z Vanish, więc może zejdzie. Tutaj sobie wzięłam wodę, żeby nie tylko moczyć, ale też to polewać. Więc tak, bierzemy się. Uuu! Wiem, dziwny odcinek, no ale <laughs> już dużo takich rzeczy było na TikToku, że właśnie jakieś takie plamy miałam i właśnie chciałam je zmyć i chcę wam właśnie je pokazać. Mogłabym tak zrobić cały pokój, tylko że no wiecie, nie chcę się. Może kiedyś. <laughs> Dobra, czas na tą drugą. O, tutaj jeszcze, to zrobię takie przejście. Okej, efekt końcowy pokażę już na Instagramie, więc wbijajcie. Jest on podany na moim TikToku.